Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj czwartek, 7 sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Liczb. W pierwszym miesiącu przybyło całe zgromadzenie Izraelitów na pustynię Sin. Lud zatrzymał się w Kadesz, tam też umarła i tam została pogrzebana Miriam. Gdy zabrakło zgromadzeniu wody, zeszli się przeciw Mojżeszowi i Aaronowi. I kłócił się lud z Mojżeszem, wołając: lepiej by było, żebyśmy zginęli jak bracia nasi przed Panem. Czemuście wyprowadzili zgromadzenie Pana na pustynię, byśmy tu razem z naszym bydłem zginęli? Dlaczegoście wywiedli nas z Egiptu i przyprowadzili na to nędzne miejsce, gdzie nie można siać, nie ma drzew figowych, ani winorośli, ani drzewa granatowego, a nawet nie ma wody do picia. Mojżesz i Aaron odeszli od tłumu i skierowali się ku wejściu do namiotu spotkania. Tam padli na twarz, a ukazała się im chwała Pana. I przemówił Pan do Mojżesza: weź laskę i zbierz całe zgromadzenie, ty wespół z bratem twoim Aaronem. Następnie przemów w ich obecności do skały, a ona wyda z siebie wodę. Wyprowadź wodę ze skały i daj pić ludowi oraz jego bydłu. Stosownie do nakazu zabrał Mojżesz laskę sprzed oblicza Pana. Następnie zwołał Mojżesz wraz z Aaronem zgromadzenie przed skałą. I wtedy rzekł do nich: słuchajcie, wy buntownicy, czy potrafimy z tej skały wyprowadzić dla was wodę? Następnie podniósł Mojżesz rękę i uderzył dwa razy laską w skałę. Wtedy wypłynęła woda tak obficie, że mógł się napić zarówno lud, jak i jego bydło. Rzekł znowu Pan do Mojżesza i Aarona: ponieważ mi nie uwierzyliście i nie objawiliście mojej świętości wobec synów Izraela, dlatego wy nie wprowadzicie tego ludu do kraju, który im dałem. To są wody Meriba, to znaczy wody sporu, gdzie spierali się synowie Izraela z Panem i gdzie On objawił wobec nich swoją świętość. Dzisiaj w tym fragmencie z Księgi Liczb widzimy Izraelitów, którzy idą przez pustynię i szemrzą przeciwko Bogu, których serce jest niespokojne. Dzisiaj mamy taką sytuację, kiedy Pan Bóg mierzy Izraelitów, czy stawia przed nimi swoją świętość. Może to być dla nas taka ważna wskazówka, co zrobić, żeby nasze serce nie było szemrzące przeciwko Panu Bogu, czy przeciwko drugiemu człowiekowi. Zgodzić się, żeby Pan Bóg był Bogiem. Umieć wyjść poza swoje utarte schematy z otwartością na przygodę, do której zaprasza nas sam Pan Bóg. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.